Daddy.
No ciągaj, ciągaj.
Ah.
No.
Oh. Patyk.
Co nie możesz? Ciągaj.
Patyk. Patyk.
Bartek przyjdzie, będzie ciągał?
Sokał.
Aha, no dobra.
Jasia.
No zejdź jej z nóg. Oj, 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 oj. Uważaj. No, ciągnij.
Tajek.
No, mocno.
Patyk. Dziesięć. Osiem.
Bartek jest w szkole, ty ciągaj mocno. Silny jesteś?
Trzy.
No chyba słabo silny jesteś, jak ty nie umiesz ciągać Ajszy.
Nie ma
No zobacz, ona chce jechać, ciągnij ją.
Tak. O, tak.
O tako, o tako. Tylko nie przewróć sanek, bo się, ona się w główkę uderzy.
O. No,
Przewrócą się, dobra, już koniec jazdy, koniec.
Jest jaki. Koniec. Taki koci.